Polskie gry samochodowe raczej nie pojawiają się zbyt często, a już na pewno nie w takiej skali, dlatego J D M Japanese Drift Master wzbudziło ogromne zainteresowanie. Jak rodzima produkcja poradziła sobie z tym sporych rozmiarów wyzwaniem? Zapraszamy. Mamo, mamo, kup mi Need for Speeda! E, przecież mamy Need for Speeda w domu. Need for Speed w domu, J D M Japanese Drift Master. Ten popularny tekst z memów na ogół ma być złośliwy, ale nie w tym przypadku. Nie musimy ciągle spoglądać w stronę zagranicznych tytułów, skoro rodzime studio potrafi stworzyć grę równie dobrą i dającą wiele frajdy. Studio Gaming Factory wykonało kawał dobrej pracy, ale nie da się też ukryć, że J D M nadal wymaga pewnych poprawek, aby stać się produkcją jeszcze lepszą w przyszłości. Wsiądźmy jednak w samolot i zacznijmy od początku. Przylecieliśmy do Japonii jako Touma, polski kierowca chcący zrobić wyścigową karierę na terenie kraju kwitnącej wiśni. To pierwszy i jeden z najistotniejszych punktów, który od początku przykuwał uwagę graczy z całego świata, w tym moją. Lokalizacja. Pomysł umiejscowienia akcji gry w tak pięknym i malowniczym kraju był strzałem w dziesiątkę, wszak kultura driftu i tuningu jest w tym kraju wysoko rozwinięta. Istniało tylko jedno ryzyko. Czy twórcom uda się oddać ducha Japonii? Nie wszystkie gry robią to dobrze, a ostatnią produkcją, choć z nieco innego gatunku, w której naprawdę czułem się, jakbym odwiedził to piękne państwo, było Ghostwire Tokyo. Na całe szczęście polskie studio podeszło do tematu z taką samą pieczołowitością, dzięki czemu J D M Japanese Drift Master posiada jeden z najlepiej wykreowanych światów, Guntama, inspirowanych Japonią w grach wideo. Do tego całkiem spory. Mamy tutaj wszystko. Charakterystyczną florę i faunę, budynki, miejsca inspirowane różnymi regionami Japonii, góry, jeziora, a nawet sporych rozmiarów metropolie. Każde drzewo wiśni, każda kapliczka przy drodze, sklepik czy inna świątynia zostały wykonane z sercem i szacunkiem do Japonii. Przynajmniej tak czułem, grając i obserwując tereny wokół siebie. Do tego w grze pojawia się wiele miejsc, które jesteśmy w stanie spotkać na żywo. Góra Fuji, miejsce narodzin driftu, słynny parking dla samochodowych wariatów. A nawet kilka ciekawych nawiązań do japońskiej popkultury, takich jak Gundam i co ciekawe w tych samych rozmiarach co ten, który stoi w realnym świecie w Yokohamie, nawiązania do Initial D, Pokemonów i tym podobne. Całość robi fantastyczne wrażenie, również graficznie, ale o tym szerzej powiem w dalszej części tekstu. Jeśli w grach fabularnych jesteście w stanie czasem przystanąć swoim bohaterem i podziwiać w ciszy widoki, to wierzcie mi, tutaj będziecie mieli ochotę na to samo. J D M Japanese Drift Master posiada fabułę w postaci mangi. Po graniu w darmowy prolog spodziewałem się zwykłej, luźnej opowieści, która raczej nie zrobi jakiegoś większego wrażenia, ale pełna wersja gry mocno mnie pod tym kątem zaskoczyła. Faktycznie, początek wydaje się bardzo lekki, niemal młodzieżowy, ale z czasem pojawia się coraz więcej intryg, plot twistów, seksu, zdrad i sporo mocnej akcji, nie tylko związanej z wyścigami. Całość została podana w bardzo przystępny sposób, również pod kątem dawkowania kolejnych kartek, co uważam za plus.
Historia nie powinna was zmęczyć, a wręcz przeciwnie, chętnie zakończycie kolejne wyścigi, aby poznać dalsze losy bohaterów. Swoją drogą ci mają fajnie zarysowane charaktery i nie są płascy. Można ich polubić lub wręcz znienawidzić. Psst, warto być uważnym, bowiem sama manga również zawiera kilka ciekawych easter eggów. Jeśli chodzi o sposób rysowania, nie jestem jakimś znawcą w temacie, ale dla mojego oka było naprawdę bardzo dobrze. Fajnym plusem są także wkomponowane dźwięki, które podkreślają daną akcję, na przykład uderzenia, pisk opon i tym podobne. Gra posiada zadania fabularne i dodatkowe, które pozwalają zarobić trochę pieniędzy na kolejne ulepszenia i samochody. Bardzo podobały mi się misje kurierskie, w których jeździmy służbowym autem i rozwozimy sushi. Oczywiście możliwie jak najszybciej, uzyskując możliwie najlepszą ocenę za drift, ale przy okazji nie niszcząc dania. Była to miła odskocznia od fabularnych akcji. Czasem podwozi się dziewczyny i podczas takiej przejażdżki również trzeba driftować, aby wywołać u nich ekscytację. Mam tu jednak kilka zastrzeżeń. Po pierwsze, tych aktywności pobocznych nie było zbyt wiele. Po drugie, brakowało mi więcej możliwości, aby zaimponować dziewczynom. Jasne, to gra głównie o drifcie, ale czułem, że jazda pod prąd lub z wysoką prędkością, albo chociaż mijanie o włos samochodów powinno naliczać dodatkowe punkty. Zauważyłem też pewną fabularną niekonsekwencję. Przykład. W jednej misji jedna z bohaterek chce, abyśmy ją gdzieś podrzucili jej samochodem. I faktycznie w tej misji obejmujemy stery kompaktowej Hondy bohaterki i jedziemy na miejsce. W innej misji jedna z postaci wyraźnie mówi nam: hej, weź mój wóz i goń go. Po czym misję zaczynamy ze swoim samochodem, a nie pojazdem wskazanym przez bohatera w historii. Dlaczego w jednej misji się dało, a w innej nie? Nie wiem, ale szkoda, bo to na pewno bardziej poprawiłoby imersję. Brakuje też szybszej możliwości zmiany samochodu. To znaczy rozumiem, że realistycznie jest pojechać do garażu, ale po pewnym czasie wychodzi z człowieka lenistwo i jeśli mamy aktualnie samochód ustawiony pod grip, a kolejna misja jest driftowa, to musimy przejść przez nieco długą procedurę zmiany samochodu na inny, czyli dojazd lub teleport w dane miejsce, ekran ładowania i tak dalej. Na pewno taka opcja w przyszłości mogłaby wiele ułatwić niecierpliwym graczom. Podkreślę jednak, że tutaj się trochę czepiam i próbuję wczuć się w ogół ludzi, bo jednak model jazdy jest na tyle fajny, że dodatkowa przejażdżka do garażu nie sprawiała mi problemu. Zanim przejdę do tego, co najważniejsze, czyli jak się jeździ w J D M Japanese Drift Master, jak mantrę powtórzę po raz kolejny. Gra ma w nazwie słowo drift i choć faktycznie jest skupiona głównie na tego typu zabawie, to osoby nie przepadające za takim stylem pokonywania zakrętów również znajdą tu coś dla siebie. Twórcy postanowili przygotować dwa warianty: Arcade i Simcade. Arcade oferuje uproszczony model jazdy, który pomaga łatwo wchodzić bokiem w zakręty i utrzymywać drift, zapobiega nieoczekiwanym poślizgom, blokowaniu się kół i tym podobne. To bardzo dobra opcja dla osób, które nie mają zbytnio styczności z samochodówkami, ale chcieliby jednak trochę pośmigać.
Podejrzewam jednak, że większość osób i tak wybierze tryb Simcade, który zaoferuje graczowi znacznie więcej. Tutaj jednak znów trzeba grę podzielić na pół. Będą bowiem gracze, którzy zagrają na padzie, a inni na kierownicy. Gra na padzie mimo wszystko wydaje się być łatwiejsza i nad jazdą w poślizgu znacznie łatwiej jest zapanować, ale kierownica, zwłaszcza dla mniej obytych z nią użytkowników, może stanowić znacznie większe wyzwanie. Przykładowo, na padzie nie miałem większych problemów z jazdą jakimkolwiek stylem, ale już na kierownicy z driftem sobie nie radziłem. Jestem jednak przyzwyczajony do typowo torowej jazdy, więc z kolei samochodem ustawionym pod grip radziłem sobie bardzo dobrze w obu przypadkach. Generalnie widać, że twórcy poszli drogą easy to play, hard to master, więc próg wejścia nie jest zbyt wysoki, ale jeśli poświęcimy grze odpowiednio dużo czasu, wówczas będzie się dało zdziałać cuda. Przede wszystkim J D M ma bardzo fajny feeling prowadzenia pojazdów. Dobrze czuć zawieszenie różnych samochodów, a także ich odmienne osiągi. Z kolei sam drift jest najprzyjemniejszym, jaki spotkałem w grach, które go oferują. Nie męczy, a gdy złapiemy dobrą prędkość i kąt, po czym uda nam się polecieć bokiem kilka zakrętów pod rząd, to satysfakcja jest nie do opisania. Jasne, pewnie na zawodowych wirtualnych drifterach nie zrobi to jakiegoś super wrażenia, ale przeciętny Kowalski będzie miał tu sporo frajdy. Do dyspozycji mamy niemal trzydzieści samochodów, z czego zdecydowana większość jest na licencji marek Nissan, Subaru, Honda i Mazda. Z jednej strony ktoś może powiedzieć, że to niewiele, z drugiej jednak przypomnę, że zespół odpowiedzialny za J D M nie był jakichś gigantycznych rozmiarów, a samochody, które trafiły do gry, zostały bardzo skrupulatnie odwzorowane zarówno w zakresie ich wyglądu, jak i od strony właściwości jezdnych i osiągów. W związku z tym każdy model samochodu prowadzi się inaczej. Jedne lepiej trzymają się drogi, innymi buja jak na morzu, czuć ich zróżnicowaną masę i możliwości po naciśnięciu na gaz lub hamulec. Tutaj zaczyna się jednak cała zabawa. Gra ma na tyle rozbudowany system tuningu, że nawet jeśli kupicie wymarzony samochód, na przykład Mazdę M X pięć i stwierdzicie, że jest fajna, tylko strasznie nią rzuca, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby ustawić ją w taki sposób, że będzie zachowywała się jak torówka. Możliwości tuningowych od strony technicznej jest naprawdę bardzo dużo, oczywiście również w przypadku dostępnych części na wymianę. Generalnie tuningiem można w tej grze zdziałać cuda, o ile wiemy, co robimy. Jeśli jednak nie wiemy i lecimy na czuja, możemy doprowadzić do sytuacji, w której samochód będzie się prowadził wręcz tragicznie. Za to należy się pochwała, ponieważ J D M na tym polu wyprzedza ostatni Need for Speed o lata świetlne. Jak Japonia i tuning, to oczywiście nie mogło zabraknąć wizualnego upiększania samochodów. Części, które możemy zamontować, jest bardzo wiele, a zdobywamy je poprzez zwiększenie poziomu biegłości samochodu. Im dłużej jeździmy daną furą, tym rośnie jej poziom, a na konkretnych levelach odblokowują się kolejne elementy. Wymienicie tu klasyczne części takie jak błotniki, spoilery, maskę, progi, felgi, lusterka i tym podobne.
Co ciekawe, tuning wizualny obejmuje także wnętrze auta, więc spokojnie wymienicie kierownicę, fotele i gałkę zmiany biegów. To na pewno dobra opcja dla osób, którzy lubią używać widoku z wnętrza samochodu. No właśnie, skoro już przy tym jesteśmy, w prologu moim sporym zarzutem było zbyt duże oddalenie się kamery pościgowej za samochodem wraz ze wzrostem prędkości. Gdy jechało się naprawdę szybko, wówczas auto wydawało się bardzo małe i nie czułem nad nim zbyt dobrej kontroli. Twórcy chyba wysłuchali moich modlitw, bowiem dają wybór. Można mieć kamerę, o jakiej właśnie powiedziałem, lub statyczną i wówczas ruchy kamery za samochodem są minimalne, tak jak lubię. Drogi drogami, ale jednym z lepszych miejsc do testowania wszelkich ustawień są tory wyścigowe.
Samochód nie jest nie jest
Są to wariacje na temat prawdziwych obiektów i z pewnością kilka z nich rozpoznacie. Fajnie, że twórcom udało się też przemycić fragment polskiego toru Poznań.
nie, ale jeśli się
Dodatkowym motorem napędowym, aby wpadać na tory, są wyzwania rankingowe, gdzie możemy rywalizować z innymi graczami na uzyskanie najlepszego czasu, ale bądźcie czujni, nie ma podziału na jakieś kategorie, osiągi i tym podobne.
to jest trochę drabiny, łatwo wlecieć Oj, w trakcie kariery zdarzyło mi się
Jakim samochodem wpadniecie na obiekt, takim walczycie o najlepszy czas, więc jeśli macie niedoinwestowany sprzęt, to pewnie zbyt wiele nie ugracie. Dla mnie to spoko rozwiązanie, bo kojarzy mi się z prawdziwymi wyścigami. Gdy bywałem na torach, wszystko wyglądało tak samo. Masz lepszy sprzęt, to łatwiej ci walczyć o zwycięstwo. Proste. Do dyspozycji graczy oddano także wyścigi typu drag na jedną czwartą mili i choć sam rodzaj wyścigów nie robił na mnie wrażenia, po prostu nie jestem fanem dragów, to warto zauważyć drobny detal, który uwzględnili twórcy. Zwykle w grach jest tak, że przed każdym startem mamy minigierkę do rozgrzania opon. W J D M po pierwszym paleniu gumy w kolejnym starcie nasze opony są już w jakimś stopniu rozgrzane, więc jedynie trzeba je lekko dogrzać przed kolejną rundą. Bardzo fajny i realistyczny detal. Co więcej, sami musimy wrócić na miejsce startu po każdym takim przejeździe, co jest kolejną fajną zagrywką. Porozmawiajmy teraz o sztucznej inteligencji, bowiem tutaj J D M dostanie trochę po uszach. Ruch uliczny jest po prostu ok, ale zdarza mu się okazjonalnie odwalić jakąś głupotkę, jak choćby taranowanie nas, gdy stoimy na trasie samochodów. Gorzej jest jednak z przeciwnikami w trakcie wyzwań. Przede wszystkim są oni banalnymi rywalami do pokonania, popełniającymi sporą ilość błędów. W testowanej wersji nie było możliwości ustawienia poziomu trudności, podobno ma się taka opcja pojawić po premierze gry i w tym domyślnym ustawionym przez twórców w wyścigach wystarczyło, że wyprzedziłem wszystkich do pierwszego zakrętu i potem jechałem samotnie jak w czasówce, a w drifcie miałem ogromne pole do popełniania błędów, bo i tak łatwo było nadrobić stracone punkty. Niestety, we wszystkich misjach nie czułem żadnego wyzwania. Z jednej strony świetny model jazdy sprawiał, że nie miało to dla mnie większego znaczenia, po prostu jechałem do mety robiąc swoje i świetnie się bawiąc, ale skoro już mamy tych rywali, to niech faktycznie stanowią jakieś zagrożenie. Najzabawniejszy był dla mnie jednak fakt, gdy w jednej z misji mieliśmy się zmierzyć z takim mega epickim mistrzem, po czym po starcie mój rywal przy próbie driftu rozbijał się o barierki jak totalny amator. Jedyne wyzwanie czułem w zadaniach, w których musieliśmy jechać mniej więcej synchronicznie za rywalem. To było dość wymagające, ale raczej ze względu na mój średni skill, aniżeli S I. Tutaj znowu, na kierownicy będzie trudniej, będzie bardziej wymagająco, ale raczej przez samo to, z jakiego kontrolera korzystamy, a nie dlatego, że boty nagle zaczną ogarniać.
Pod kątem technicznym J D M jest niezłe, ale miewa swoje problemy. Zacznijmy od grafiki. Gdy po raz pierwszy trafiłem na zestaw ulewa, błyskawice, drzewa i metropolia z neonami, to miałem gęsią skórkę. Błyski odbijające się od mokrej nawierzchni lub przedzierające się przez liście drzew zapierały dech w piersiach. Widoki są cudowne, zachód słońca robi wrażenie, podobnie jak pęknięcia w asfalcie. No i całokształt składający się na klimat Japonii działa tu na korzyść gry. Jest bardzo dobrze. Dźwięki? Równie przyjemne, a pomruk Subaru Imprezy w tunelu wywołuje ciary. Chwała również za normalne odbicia deski rozdzielczej w przedniej szybie, które reagują na to, w jaki sposób świeci słońce. Odbiór tego wszystkiego w trakcie jazdy psują jednak kolizje z obiektami. Czasem samochód odbija się od różnych elementów jak od kauczuku, zresztą podobnie jak w Gran Turismo siedem. Spokojnie, G T też ode mnie za to oberwało. A czasem auto zatrzymuje się w momencie wbrew prawom fizyki. Bywają barierki, które da się strącić i jakoś pojechać dalej, a czasem ta sama barierka jest nagle betonowa i potrafi nam popsuć nieco wyścig. Trafiłem też dwukrotnie na niewidzialną ścianę. Nie ukrywam, czasem potrafi to wybić z rytmu. Grałem na komputerze Actina, specyfikację znajdziecie w opisie pod filmem. I w takiej konfiguracji na maksymalnych ustawieniach zarówno z włączonym D L S S, jak i wyłączonym gra spokojnie osiągała osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu klatek na sekundę. Generalnie płynność działania gry jest bardzo dobra, ale bardzo rzadko zdarzało mi się, że grę delikatnie przycięło na ułamek sekundy. Nie na tyle, żeby się rozbić, ale jednak. Oczywiście nie wiem, jak gra poradzi sobie na słabszych komputerach, ale jeśli na przestarzałym już trochę Steam Decku radzi sobie całkiem nieźle, osiągając średnio trzydzieści do trzydziestu pięciu klatek, to raczej starsze komputery powinny dać radę z J D M. Chciałbym jeszcze dodać kilka słów o muzyce, która dla mnie zawsze jest bardzo ważnym aspektem gier. Są takie produkcje wyścigowe, gdzie nie jestem w stanie znieść muzyki w trakcie jazdy, jak na przykład Raid, Gran Turismo czy inne typowo torowe tytuły. W przypadku Need for Speedów, Burnoutów i tym podobnych dobra muzyka jest wskazana. Okazuje się, że J D M należy do tej drugiej grupy, gdzie wolę, jak coś nam gra w tle. Twórcy zamiast postawić na soundtrack składający się z kilkunastu utworów, postanowili stworzyć kilka stacji radiowych o innym charakterze i to był kolejny strzał w dziesiątkę. Chyba nie zauważyłem ani jednego utworu, który gryzłby się z całą scenerią, a jest ich bardzo dużo. Muzycznie wszystko pasuje idealnie do klimatu Japonii, tuningu i szalonej jazdy driftem. Warto jeszcze zaznaczyć, że muzyka nie wychodzi tu na pierwszy plan, nie zagłusza, nie wybija z rytmu. Jest faktycznie dobrym dodatkiem do samej jazdy. J D M Japanese Drift Master to naprawdę dobry tytuł samochodowy i cieszy mnie fakt, że grę stworzyło polskie studio. Jest jeszcze trochę rzeczy do poprawy, ale sam trzon rozgrywki, czyli jazda samochodami, jest mega satysfakcjonujący i trudno było mi się oderwać. Czasem zamiast misji po prostu wybierałem się na przejażdżkę, co było równie fajnym przeżyciem. Jeśli już tak porównujemy, i nie tylko ja, J D M do Need for Speeda, to ostatni raz tak dobrze bawiłem się w Hot Pursuit z dwa tysiące dziesiątego roku.
Polska produkcja pomimo pewnych mankamentów wnosi do gatunku pewną świeżość i jakość, której nie powstydziliby się giganci branży. Rozmawiałem z twórcami i wiem, że mają oni konkretny plan na rozwój gry i poprawę pewnych elementów, więc jestem dobrej myśli. Jeśli ten niezbyt dużych rozmiarów zespół z taką pasją będzie pracował nad rozwojem produkcji, to wierzę, że za pół roku, może za rok, J D M Japanese Drift Master stanie się grą bardziej kompletną, dopracowaną i dającą jeszcze więcej radości. Tymczasem w cenie stu dziewiętnastu złotych na start głupio byłoby nie spróbować tej japońskiej przygody. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i obserwujcie gram kropka p l.